Znajdujemy się na dworcu głównym w Krakowie. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy wycieczkę do Zabierzowa na mecz. Więc wjeżdżamy. Zaraz będziemy jechać pociągiem. I w Zabierzowie po prostu będziemy rozgrać mecz łomiankowy. Witamy.
Witamy.
Witam. Krzysztof, twój pierwszy mecz dzisiaj. Witam.
No, witam, dziękuję.
Z kim dzisiaj gramy?
Groblanka. Derby. Chyba.
Tam są Groblanka. Grają. Trenują. A ty co tutaj robisz?
Ja żyletę rozpalam.
No i zajebiście.
Bye. Zawodnicy przed wejściem. Jak nastrój przed wejściem, panie Woferze, Woźniaku?
Odczuwam moc. Korzystam z napoju Panoramixa, jedyne 3,99 w Tesco. Można
Ale to ten dzień, to ten dzień?
To jest ten dzień.
To jest ten dzień?
Dzisiaj bramka z lewej, z przewrotki. Robię trzy korkociągi w powietrzu w międzyczasie.
Wierzę, a tu Mateuszu, jak forma dzisiaj? Buta wiążesz? Dobrze, ale jak, czy jest ciężko, ale damy radę.
Damy radę, jazda.
Jazda!
O tematyce lat 80. czy coś takiego.
Dobra, pokaż, co to jest napisane? Co to jest napisane? Groblanka tu, groblanka tam, groblanka chuja zrobi nam, bardzo mądrze. A trzeci? Czy wygramy, czy przegramy? A, to też ładne. Czuję się, dobrze się z tym czuję. Jak Mielniak, nagrywasz?
Bardzo dobrze, bardzo jeszcze nie, ale zaraz. O, dobra, teraz.
<laughs>
I później filmy, jak będę nagrywać.
Słuchajcie, no tak to jest w życiu. Zwycięstwa cieszą, porażki uczą, wrócimy silniejsi i w kolejnym meczu ogramy frajerów. Bądźcie z nami. Zrobię taki trik, że...
Dobra, jesteśmy...
Ale ich rozjebaliśmy.
Tak, jesteśmy na boisku w Zabierzowie, tam gdzie graliśmy mecz z Groblanką. Wynik ostateczny to jest 7-5 dla nich. Szczerze, grali jak najgorsze zwierzęta, ale niech będzie. Ja im trochę wybaczam. Nie dziwię się. W sensie no. Trochę popadało podczas meczu. Zbieramy śmieci, żeby się na nas właściciel Orlika nie zdenerwował.
Dokładnie.
No i co?
No, totalne zwierzęta, ja bym powiedział.
Następnym razem ich wygramy z nimi. Następnym razem. Żegnam.